A czemu nie jesteś rudą mędą?
Bo jestem białą mędą. Ej, ja nawet nie wiedziałem, że tutaj jest ten.
California's Coyote Valley is blistering with summer sun.
Cutscenka.
Jest.
Znaczy ja mogę ją skrócić do tego, że coś się odpierdoliło i to coś będzie chciało nas zabić.
And of demonic locust, the water.
Co my tu mamy?
Weź tego nie czytaj, chodź.
Opona. 14 października. Nie było łatwo zebrać kozy na rytuał przywoł. Chodź, panie misiu, musimy przeczytać każdą z tych kartek.
Ja nie wiem.
Nie pomijaj fabuły.
No w chuj z tą fabułą, chodź, chodź.
Dobrze, że miałam tyle cholernego siana. Cicho, panie misiu, ktoś zostawił specjalnie dla nas tę kartkę, a ty chcesz to tak zbezcześcić. Teraz wyprowadziłem się z... Muszę od nowa.
Ale laguje.
14 października. Nie było łatwo zebrać kozy na rytuał przywołania. Dobrze, że miałam tyle...
Dobrze, że miałam tyle tego cholernego siana.
To teraz ty już czytaj, panie misiu, bo ja się zgubiłem.
Nie, chodź po prostu, chodź, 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 nie.
No to... 14 października. Nie... <laughs>
Weź od razu siano w łapę.
A głodna jesteś, że siano zbierasz?
<laughs> Dobra. A.
Dobra.
Jak coś to ten.
Ej, kurę słyszałem. Ja
<laughs>
też tak umiem. O, odpowiedziała mi. Tupu, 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 tupu. I tutaj będziemy wrzucać kozy i je palić, tak?
Tak, na ten ołtarz. Dokładnie.
Zajebiście. <gasps> Panie misiu, nie uwierzysz!
Co?
16 października.
Kozy pobiegły, wyważyły drzwi w domu. Chodź.
Ej, ale te kozy się łapało, nie?
Ale najpierw trzeba je wypuścić z klatki. Cześć?
A, dobra. I teraz siankiem mam je przywołać, tak? Mam...
Nie, poczekaj. Jezus, najpierw musimy obudzić panią. O.
Ale ja nie chcę nikogo budzić. Ja nie chcę nikogo budzić.
I trudno. Chodź.
Dzień dobry. Ej, bo ja dziwne dźwięki słyszę. Ja się trochę boję.
Idziesz pierwszy.
Ja nie idę pierwszy.
No, przejdź się.
<gasps> Nie, pani misiu, bo ja tutaj mam 17 października. Słyszę głos Azazela w mojej głowie.
No, no to jest znak, żebyś poszedł do przodu.
Czuję jego wściekłość w moich żyłach. <laughs> Pan misiu poszedł. <laughs> Ale ja nie skończyłem czytać, pani misiu.
Nie. Idź, idź, nie.
Ja wiem, co tam się dzieje.
Nie, nie, chodź.
Ja wiem, że to tu gówno stoi.
Nie, nie, chodź, chodź.
Ja wiem, ja pamiętam to.
No chodź, ale chodź, ale pokaż.
Ja pamiętam. Ale ja nie chcę.
Ale może widzowie nie wiedzą.
Ale wiedzą, wiedzą doskonale.
Ale pokaż.
Twoi nie wiedzą.
To chodź razem.
Idź tam, dobrze, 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 dobrze.
To chodź razem. Chodź, chodź razem. Chodź.
No to idź.
No, no.
No, gdzie się cofać?
No idę, idę, idę. Ja jestem cały czas, po prostu tak ci laguję, że ja idę przodem i tyłem jednocześnie.
Chodź.
I co? I to się obudziło teraz?
Tak, uciekła.
Dobrze. To ja też uciekłam. Dobra, panie misiu, co ja mam zrobić?
Dobra. Rudy, na początek musimy zebrać...
Łapię kozy.
Lepiej nie. Najpierw musimy zebrać najlepiej 10 kanistrów, żeby zanieść je tam. O, kuska tu jest.
Cip, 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 cip! Cip, mi! Co nie?
A, dobra. Koza tu jest. Dobra, to zaraz.
Cip, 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 cip!
Zostaw. Nie gryź jej gdzieś.
Cip, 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 cip. Miau, me! Ona do mnie mówi.
On jest dziwny.
Kto?
Nie wiem, ten stary facet, co gada do pluszaka. Dobra, trzeba zanieść paliwo. Gdzie ty jesteś?
Ja?
Tak.
No przy tej misie rytualnej. Ja już zaniosłem swoje paliwko.
No to już mamy wszystkie, teraz musimy
Znalazłem różyczkę.
siano.
A kiedy będziemy palić kozy?
Benzyną. No i już zbieramy kozy.
Tak?
Ale potrzebujemy 4, żeby je spalić, żeby się nie wkurzyła za bardzo.
Ale nie możemy tego zrobić, bo możemy tylko po dwie.
Ale możemy... Wiesz, czemu kazałam ci rozrzucić to siano tam?
Czemu?
Bo możemy tam rzucić jedną kozę i ona sobie tam stanie i poczeka na nas.
A jak jej się znudzi i pójdzie?
No to mamy przesrane, ale będzie blisko, będzie obok.
Dobrze.
Słyszałam gdzieś kozę niedaleko, ale nie wiem.
To byłem ja.
Co tak skrzeczy?
A to ja.
A, idź pan. Mam kozę!
Me.
Weź siano.
No.
Chodź do domu. Dobra, mam drugą kozę.
A co jeśli nie mam siana, a jestem w domu?
To masz problem, bo szukaj siana.
Mysiu Pysiu, zejdź po mnie, bo ja się stresuję.
Jestem... Poczekaj, wypuszczam.
Ja nie chcę tak latać sam po mieszkaniu.
Biegnij.
Weź tu po mnie przyjdź.
Idę.
Ona tu chodzi.
Gdzie?
Na dole. Ja nie chcę.
Hania? A tu jest! Hej! Ona jest bezpieczna, dopóki nie zacznie do ciebie szeptać. Jak zacznie szeptać, to spierdala jak najszybciej.
Idę spalić tę kozę w pizdu.
O, hej. Masz to? Nie masz siana?
Nie mam.
No ty... Masz jedno zadanie, no. Siano, znajdź siano.
Jakie słodkie koziątko!
Się teraz.
Me!
Kolejna koza, no znajdź to siano. Siano, siano.
Me!
Ona spieprza.
Kusk! Ci, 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 ci.
Nie no, ja...
A nie może być siana w domu?
Nesquik, nie widzisz. I może być, ale jest rzadko.
To ja może znajdę. Kurwa, nie umiem drzwi otwierać. O. No.
Co robisz, panie misiu?
Ona tu idzie, widzisz? Anka idzie po ciebie.
Widzę. Znalazłem klucz.
Dobra, to muszę pamiętać, że ty masz ten klucz. Nie ma.
O chuj. O kuska. Me!
Ale siano, siano, zamknij te drzwi, bo spieprzy. Jezu.
Kici, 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 kici.
Rudy umysłowo, no. Jest kolejna koza teraz.
Nie krzycz na mnie. Znalazłem sianko.
To znajdź jakąś kozę i...
Ale ty musisz ze mną być, bo ja się stresuję, jak chodzę sam.
Nie no. <laughs> Ujebie mnie coś. Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj.
Gdzie? Gdzie?
No tu.
Oh, weź tą kozę.
Kuska cip cip! A jak? Jak ja mam ją wziąć?
Rzuć jej. Nie, podejdź do niej, ale nie biegaj. <laughs> O, jak podejdzie do sianka, możesz ją złapać.
Mam ją, mam ją, mam ją! Cip cip robi.
Ja teraz wypuszczam kozę tutaj, ona idzie do siana i podpalam jedną.
No.
Ale uważaj, bo Anka się wkurwi.
A co ja mam teraz robić?
Poczekaj. Wrzuć tu kozę kolejną.
Ja też mam kozę.
Wrzuć ją.
Jak?
No.
O, wrzuciłem, wrzuciłem.
Weź paliwo.
No, no.
I wlewaj tu.
A.
Ona tu biegnie.
A skąd wiesz, że tu biegnie?
Bo krzyczała, nie słyszałeś?
To ty biegasz, czy ona?
Nie wiem.
A ja się schowam. Schowałem się.
To nic nie da. Ona cię wyniucha.
No to ja przeczytam 16 października. To wszystko na soli...
Nie czytaj 16 października, potrzebuję do pomocy z nią.
<laughs>
Nie, ona mnie złapie. Teraz to...
Co ja mam w tej sytuacji zrobić? Ej, ona biegnie z tobą. Mam ją zatrzymać?
Idź, poszukaj apteczki.
Apteczki?
Takie czerwone pudełko z krzyżykiem białym, czaisz?
Mam.
I idź do mnie.
A gdzie jesteś?
Widać mnie na mapie. Na dworze leżę. Mogę się...
Ale ona też tam chyba jest.
To ja się do ciebie czołgam.
Dobra, to ty się przeczołgaj do mnie, pani misiu.
Ale idź w moją stronę.
Nie, nie, nie. <laughs> Patrzcie, pan misio na kuckach jest. Co tam, panie misiu?
No podnieś.
Co chcesz, panie misiu?
Podnieś mnie!
Co potrzebujesz, panie misiu?
Podnieś mnie już!
Co? Cip, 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 panie misiu, cip, cip, cip.
Mam cię wykarować.
Taka wredna byłaś dla mnie dzisiaj. Niedobry pan misiu.
Nie, ja chcę, żebyś przeżył. Ja przyjęłam cios.
No dobra, dobra. Chodź. Podniesiemy pana misia. Albo i nie! Nie, no dobrze, podniesiemy. O. Cześć, panie misiu.
<laughs>